Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem, ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Posłuchajmy ciekawej relacji. Kobieta opowiada o tym, jak w wyniku porażenia piorunem przeżyła doświadczenie bliskie śmierci. Podczas niego doznała głębokiego oświecenia i uświadomienia w zakresie swojej relacji z Bogiem i innymi ludźmi oraz wszystkimi istotami, a także tego, czym Bóg jest. Zaczynamy. Był środek lata dwa tysiące piątego roku i siedziałam na tylnych schodach mojego domu, rozmawiając przez telefon z moją drogą przyjaciółką, która mieszkała w Oregonie. Było już późno i mój ówczesny mąż właśnie wrócił z pracy. Był elektrykiem w jednym z okolicznych zakładów. Przeszedł obok mnie, gdy siedziałam na betonowych schodach, a właśnie zaczynało padać. Usłyszałam grzmot w oddali, więc zapytałam go, gdy przechodził obok mnie, czy mogę bezpiecznie rozmawiać przez telefon bezprzewodowy podczas burzy. Powiedział, że nic się nie stanie, więc ja i moja przyjaciółka rozmawiałyśmy dalej. A on poszedł do domu, żeby się przebrać. Około pięć minut później usłyszałam głośny trzask, w chwili, gdy z rozgniewanego nieba spadła błyskawica i uderzyła mnie w prawe ramię. Poczułam piekący ból, gdy błyskawica przeszła przez moje ciało, powalając mnie na ziemię i zostawiając ślady zwęgleń na betonowych stopniach, gdzie znajdowały się moje stopy i gdzie znajdowało się moje siedzenie. Po przejściu przeze mnie błyskawica przeszła pod domem i wysadziła transformator znajdujący się bezpośrednio przed domem, pozbawiając całą okolicę prądu na około cztery godziny. Pamiętam, że byłam w szoku. Czułam się bardzo dziwnie, byłam bardzo zdezorientowana. Trzęsłam się na całym ciele, pociłam się i bolał mnie brzuch, a ból ramienia i klatki piersiowej były nie do zniesienia. Nie mogłam uwierzyć w to, co się właśnie wydarzyło. Leżałam na ziemi i poczułam, jak mój duch unosi się z ciała. Weszłam do domu i rozglądałam się. Wszystko wyglądało tak dziwnie. Nic nie wyglądało tak jak zawsze. Wszystko miało spalony, żółty kolor. Nawet powietrze miało ten kolor i wtedy zauważyłam, że meble w domu nie są moimi meblami. To, co zobaczyłam, było bardzo dezorientujące, ponieważ mimo, że był to mój dom, wszystkie meble nie były moje. One były z kompletnie innego okresu czasu, tak jakbym została przeniesiona wstecz w czasie, może do lat dwudziestych albo trzydziestych dwudziestego wieku.
Nie mogłam uwierzyć w to, co się stało. Spojrzałam na koronkowe zasłony w oknach. To nie były moje zasłony. Zaczęłam czuć strach. W domu nie było nikogo. Gdzie poszedł mój mąż? Gdzie poszły moje dzieci? Nie mogłam nikogo znaleźć, nie było też prądu. Transformator się spalił, a mimo to słyszałam coś, co brzmiało jak stary program radiowy. Już się nie unosiłam, szłam. Chodziłam po pokojach, szukając tego, co wydaje ten dźwięk, ale nie mogłam tego znaleźć. Musiało to trwać tylko kilka minut, ale wydawało się, że czas się zatrzymał i wszystko poruszało się w bardzo zwolnionym tempie. Potem znalazłam się całkowicie otoczona najpiękniejszymi, puszystymi, różowo-złotymi chmurami. Były takie wspaniałe. Byłam pod wrażeniem takiego piękna i poczułam głębokie poczucie spokoju i poczucie całkowitej, całkowitej miłości. Ta miłość była taka sama jak miłość, którą czułam wcześniej w świetle wiele lat temu. Była taka wielka, tak ogromna, tak kompletna i tak głęboka. Poczułam, że każdy por mojego ciała jest otwarty i wchłaniam to wszystko. Po prostu pławię się w tej głębokiej, pięknej miłości. Poczułam się cała, kompletna i całkowicie zaakceptowana. Nie miałam pojęcia, co się dzieje. Poruszałam się przez te wspaniałe chmury i kiedy się poruszałam, wydawało mi się, że poruszam się na boki. Nie było wrażenia poruszania się w górę lub w dół. Poczułam wokół siebie tę ogromną obecność, taką kochającą obecność, która wlewała miłość do mnie i we mnie. To była miłość, której nie potrafię opisać słowami. Była tak piękna, nawet teraz łzy napływają mi do oczu. Potem pojawiło się dwóch mężczyzn, którzy stanęli po obu moich stronach. Byli to młodzi mężczyźni, może po dwudziestce lub trzydziestce. Mieli blond włosy, niebieskie oczy i nosili coś, co wyglądało na kremowe, lniane ubrania. Wokół nich panował olśniewający blask. Zdawali się świecić, a ich radość zdawała się wypływać z każdej komórki ich ciał. Zauważyłam, że lniane płótno, które nosili, było bardzo szczegółowe, było bardzo ciasno tkane i bardzo miękkie. Widziałam drobny wzór splotu lnu. Nie wiem, dlaczego wydawało się to ważne, ale było to bardzo wyraźnie widoczne. Na początku myślałam, że ci mężczyźni to anioły, ale potem zrozumiałam, kim byli. Ci dwaj mężczyźni byli moimi młodszymi braćmi, którzy zmarli jako dzieci. Miałam tylko rok, gdy mój pierwszy brat zmarł krótko po urodzeniu, a gdy miałam dwa lata, moja mama straciła drugiego z powodu poronienia, choć wtedy nawet nie zdawała sobie sprawy, że miała chłopca.
Wiedziałam o nich, ale wtedy byłam zbyt młoda, aby cokolwiek o nich zapamiętać. Moi rodzice nigdy o nich nie mówili. Byliśmy bardzo szczęśliwi, że się spotkaliśmy. To było jak spotkanie rodzinne. Mieli piękne uśmiechy i oboje byli bardzo podobni do mojego taty. Wiedziałam, że będzie z nich obojga dumny. Poczułam się swobodnie, gdy poprowadzili mnie z nad chmur do pięknego ogrodu, który znajdował się na lewo od ogromnego, wspaniałego miasta. Rozglądając się dookoła, zauważyłam, że kolory były tak jasne i żywe, a powietrze było słodkie i przejrzyste. Słyszałam śpiew ptaków i szum wody, jakby w pobliżu płynął strumień. Były tam drzewa i kwiaty, a trawa była chłodna i miękka pod moimi stopami. Poczułam delikatny, jedwabisty wietrzyk muskający moją skórę. Kiedy stałam w tym zapierającym dech w piersiach miejscu, poczułam wokół siebie ogromną obecność, która wylewała na mnie miłość. Poczułam taką radość i jedyne, co mogłam zrobić, to stać z zachwytem nad pięknem i miłością, która była wokół mnie. W tym czasie otrzymałam informację, że umarłam i wstępuję do nieba. To było jak wiedza wlana we mnie. Otrzymałam ją jak prosty fakt. Nie było uczucia strachu ani szoku. Miałam wrażenie, że unoszę się w powietrzu. To było dobre, więc z tym nie walczyłam. Następnie, gdy ludzie zebrali się wokół mnie, aby mnie wesprzeć, przedstawiono mi przegląd mojego życia. Pokazano mi moje życie, wszystko, co kiedykolwiek powiedziałam i zrobiłam. Wszystko zostało mi pokazane. To było jak oglądanie czarno-białego filmu na szpuli. Nie było żadnych uczuć, żadnego osądu. To właśnie wtedy dowiedziałam się, że Bóg nas nie osądza. My osądzamy siebie, stojąc przed Nim w całej Jego chwale i doskonałości, obserwując, jak nasze życie mija przed nami. Dla mnie jedyne, co robił, to kochał mnie podczas tego przeglądu. Nie padło ani jedno słowo i wszystko skończyło się w mgnieniu oka. Dopiero po przeglądzie życia usłyszałam męski głos mówiący: to, co wysyłasz do wszechświata, wróci do ciebie. Kiedy stałam w ogrodzie, po raz kolejny zauważyłam, jak piękne i jaskrawe były kolory kwiatów, drzew i trawy. Czerwone były bardziej czerwone, różowe bardziej różowe, a żółte bardziej żółte. Były o wiele żywsze niż jakiekolwiek kolory, jakie kiedykolwiek widziałam. Powietrze było słodko pachnące, było takie czyste i przejrzyste. Trawa była chłodna w dotyku, jak w piękny wiosenny dzień. Na drzewach śpiewały ptaki i widziałam strumień, w którym woda błyszczała jak diamenty w słońcu, gdy płynęła po skałach.
Usłyszałam muzykę, która była piękniejsza niż wszystko, co kiedykolwiek wcześniej słyszałam. Wtedy zauważyłam, że wszystko ma swoją własną częstotliwość i dźwięk. Drzewa miały swój dźwięk, liście na drzewach miały swój własny dźwięk, trawa miała swój własny dźwięk, skały miały swój własny dźwięk, woda miała jeszcze inny dźwięk i tak dalej. A kiedy weźmie się te wszystkie pojedyncze dźwięki i złoży je wszystkie razem, brzmi to jak najwspanialsza symfonia i chór, jakie kiedykolwiek stworzono. A co jeszcze bardziej zdumiewające, wszystko i wszyscy w niebie śpiewali na chwałę Bogu. Po prostu wylewało się to z każdego liścia, skały, źdźbła trawy i każdego ptaka. To był najpiękniejszy dźwięk, jaki kiedykolwiek słyszałam. Wciąż to słyszę, nawet teraz, po tylu latach. To jest jak piosenka niesiona wiatrem. Od czasu do czasu wciąż słyszę niebiańską muzykę, gdy bryza wieje w liściach na drzewach. To przenosi mnie tam i znowu czuję tę głęboką, wszechogarniającą miłość. Uzdrawia to moją duszę i mój duch się wznosi. W niebie nie ma czasu, więc nie mam pojęcia, ile czasu zajął każdy etap tej podróży. Z jednej strony wydawało się, że wszystko dzieje się tak szybko, z drugiej strony wydawało się, że czas się zatrzymał. Zaczęłam czuć się tak, jakbym była podłączona do gigantycznej kroplówki wiedzy. Karmiono mnie całą tą wiedzą, a nawet nie miałam słów, żeby zadać właściwe pytania. Czułam taką radość i uniesienie. Było to jedno aha po drugim i wszystko wydawało się takie proste i logiczne. Pamiętam, że w pewnym momencie powiedziałam z wielkim uśmiechem na twarzy: wow, czy to wszystko? To jest takie super! Boże, jesteś taki wspaniały! To my wszystko komplikujemy. Widziałam aniołów i przemówili do mnie, pokazując mi jezioro, a w jeziorze pokazali mi przyszłe wydarzenia, które miały mieć miejsce na ziemi i które faktycznie potem się wydarzyły. Pamiętam też, że patrzyłam w dół na odbicie mojego ciała. Widziałam, że nadal mam ciało i wyglądało ono tak samo jak zawsze. Miałam na sobie te same ubrania co wcześniej i zauważyłam, że moje długie blond włosy opadały mi poniżej ramion. Widziałam moje dżinsowe spodenki i stopy. Ale zauważyłam też, że moje ciało było znacznie lżejsze, wydawało się pływające. Nie było ciężkie jak tu, na ziemi. Na ziemi jesteśmy obciążeni grawitacją. Wszystko wydaje się bardzo ciężkie, ale tam ciało było lekkie. Zauważyłam też, że nie przejmuję się już swoim ciałem, tym jak wygląda i czy mi pasuje, czy nie. Wiem, że ciągle to powtarzam, ale jedyne co czułam to ogromną miłość i całkowitą akceptację. To było niesamowite. Wszędzie byli ludzie, wszyscy wyglądali młodo i nikt nie był chory.
Wtedy Jezus podszedł do mnie. Był wysoki i taki piękny. Jego włosy były ciemne, falowane i bardzo długie, sięgające do pasa. Jego skóra była ciemna, jego oczy miały ciepły, płynny brąz i miał uśmiech, który topił moje serce. Powiedział mi, że mnie kocha, że szedł obok mnie każdego dnia mojego życia i że nigdy mnie nie opuścił. Powiedział mi, że nigdy mnie nie opuści. Nigdy. Jezus powiedział mi, żebym się nie bała. Po prostu się na Niego gapiłam. Nie mogłam mówić, był taki piękny. I pomyśleć, że On naprawdę umarł za mnie. Zaniemówiłam, kiedy tam stał i wyznawał mi swoją miłość. Następnie przeniosłam się na skraj ogrodu do czegoś, co wyglądało jak zalesiona górska dolina. Widziałam złote promienie słońca przedzierające się przez gałęzie wysokich dębów i sosen. Zauważyłam kłodę leżącą obok strumienia, a tu i ówdzie rozsiane były małe kwiatki. Wokół leżały igły sosnowe i kilka szyszek. Podeszłam do kłody i usiadłam, słuchając wody tańczącej pomiędzy skałami. Kiedy podniosłam wzrok, zobaczyłam mężczyznę siedzącego na drugim końcu kłody obok mnie. Powietrze było chłodne i przyjemne. Słyszałam ptaki śpiewające swoje słodkie piosenki. Wiedziałam, że ten człowiek był Bogiem. Miał ciemne, kręcone włosy do ramion, starannie przystrzyżoną brodę, piękne niebieskie oczy i wesoły uśmiech. Miał około stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu, nosił białą szatę i sandały. Siedzieliśmy razem na pniu przez dłuższy czas, po prostu rozmawiając. Miał cudowny śmiech i takie błyszczące, szczęśliwe oczy. Umilkł na chwilę, następnie odwrócił się twarzą do mnie, spojrzał mi w oczy i cichym, łagodnym głosem zapytał mnie: Co byś zrobiła, gdybym był tylko ja i ty? Spojrzałam na niego, nie mając pojęcia, co miał na myśli, i zapytałam: co masz na myśli? Uśmiechnął się i był tak cierpliwy jak ojciec dla małego dziecka i ponownie zapytał mnie: co byś zrobiła, gdybyśmy byli tylko ja i ty? Spojrzałam na swoje ręce na kolanach i pomyślałam przez chwilę, a potem spojrzałam ponownie na niego i powiedziałam: nie wiem, co masz na myśli. Wciąż się uśmiechał i bardzo cierpliwie mówił: żadnych rodziców, żadnych dzieci, żadnego męża, żadnych przyjaciół, tylko ja i ty, nikt inny. Patrząc w jego piękną twarz, potrząsnęłam głową i jakby się zająknęłam, czując się nagle trochę onieśmielona i niegodna. Powiedziałam: doprowadziłabym cię do szaleństwa po pierwszych dziesięciu minutach tymi wszystkimi moimi pytaniami i paplaniną, a potem ty nie lubiłbyś mnie już tak, gdybym była tylko ja i ty.
On tylko się do mnie uśmiechnął. Był taki cierpliwy i taki kochający, tak delikatny, że te uczucia niepasowania, które miałam, zaczęły zanikać. Następnie wstał i dał mi znak, żebym poszła za nim. Przeszliśmy krótki dystans, a potem pokazał mi cały wszechświat, w którym nie było nikogo. Żadnych ludzi, żadnych budynków, żadnych samochodów, żadnych zwierząt, żadnych drzew. Tylko wirujące, tęczowe gazy, błyszczące diamentowe gwiazdy i wirujące planety. To piękno było zapierające dech w piersiach i wydawało się takie ogromne. Nigdy nie zdawałam sobie sprawy, jak naprawdę wielki jest wszechświat. Wydawało mi się, że w ciągu sekundy znów siedzieliśmy na pniu przy strumieniu, a on ponownie zapytał: co byś zrobiła, gdybyśmy byli tylko ja i ty? Brakowało mi odpowiednich słów, aby właściwie odpowiedzieć na jego pytanie, a on czekał. Zauważyłam, że patrzę na bardzo duży dąb, który rósł przede mną. Widziałam szczegóły pnia i małe życiodajne żyłki w delikatnych liściach i korzeniach pod ziemią. To, co zobaczyłam, to nie tylko drzewo, ale poszczególne części tworzące całe drzewo. I zobaczyłam, jak ważne są wszystkie te części dla życia drzewa i jak ważne jest drzewo dla otoczenia wokół drzewa. A potem mogłam zobaczyć, jak wszystkie rzeczy są ze sobą powiązane i że każda część jest ważna na swój sposób. Studiowałam to przez kilka minut, czując, że zauważam, że właśnie to zaplanował Bóg i że stanowiło to bardzo ważną część zrozumienia tego, czego Bóg próbował mnie nauczyć. A potem mu odpowiedziałam. Nie mam pojęcia, dlaczego odpowiedziałam mu w ten sposób, skoro nigdy w życiu nie czytałam Koranu. Nigdy nawet nie widziałam tej księgi, ani nie wiem nic o islamie, ale powiedziałam: Boże, Twoje setne imię w księdze Koranu to Bóg jest wszędzie, Bóg jest nigdzie i Bóg jest we mnie. Odpowiedział: tak, to prawda, że tak jest i... Spojrzałam jeszcze raz na drzewo, potem na niego i powiedziałam: Boże, Ty stworzyłeś to drzewo, jesteś w tym drzewie, więc kiedy patrzę na to drzewo, widzę Ciebie. Spojrzał na mnie, uśmiechając się tym pięknym uśmiechem i powiedział: tak i? Potem zaczęłam myśleć o moich rodzicach i powiedziałam: Boże, Ty stworzyłeś moich rodziców, jesteś w moich rodzicach, więc kiedy widzę moich rodziców, widzę Ciebie. Ponownie powiedział tak i? Próbował skłonić mnie do myślenia dalej, więc zaczęłam myśleć, że są na tym świecie ludzie, którzy są okrutni wobec innych i są tacy, którzy mnie skrzywdzili. A ja nie przejmuję się szczególnie tymi ludźmi, więc powiedziałam mu: Boże, są tacy ludzie, którzy tak naprawdę mnie nie obchodzą, bo ranią innych. Ale Ty stworzyłeś tych ludzi, jesteś w tych ludziach, więc kiedy widzę tych ludzi, widzę Ciebie.
Znowu się do mnie uśmiechnął i powiedział: tak, to prawda. Powiedział: teraz mam do ciebie pytanie. Kiedy patrzysz w lustro, co widzisz? Ponownie spojrzałam na swoje dłonie i przez chwilę pomyślałam, że moją normalną reakcją byłoby coś w stylu: widzę mnie, nikogo wyjątkowego, tylko mnie. Ale potem spojrzałam w jego piękne oczy i te uczucia o mnie rozpłynęły się z powodu głębokiej miłości, którą w nich zobaczyłam. Wtedy powiedziałam: Boże, Ty mnie stworzyłeś, jesteś we mnie. Więc kiedy patrzę w lustro, widzę Ciebie. On odpowiedział: tak, to prawda. Wydawał się bardzo szczęśliwy i uśmiechał się od ucha do ucha. Poczułam otaczającą mnie jego radość i głęboką miłość. Byłam całkowicie zanurzona w jego miłości, gdy na mnie patrzył. Dla mnie to było coś wielkiego. Poczułam ogrom tego objawienia. Poczułam, jak to wiruje w moim sercu i umyśle. Z łatwością dostrzegam piękno Boga w innych wokół mnie, ale znacznie trudniej jest mi dostrzec piękno Boga w sobie. Nawet teraz muszę sobie przypominać, że jestem wyjątkowa i piękna. Każdy z nas jest wyjątkowy dla Boga. On nas stworzył. On jest w nas. Nie popełnia błędów i nie robi bzdur. Dla Niego wszyscy jesteśmy ważni, wszyscy jesteśmy piękni. Widzi nas z doskonałą miłością. Jesteśmy niedoskonałymi istotami, które On kocha doskonale. Doskonała miłość sprawia, że nasze dusze jaśnieją tak pięknie. Musiałam się nauczyć, że prawdziwe piękno promieniuje z głębi duszy. Piękno zewnętrzne zanika z czasem. Dotyczy to każdego z nas. Ale prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza i nigdy nie blaknie. To jest wewnętrzne i wieczne. Musiałam się nauczyć, że moja wartość jako istoty ludzkiej nie zależy od tego, co myślą o mnie inni, ani od tego, czy są ze mnie zadowoleni, czy nie. Musiałam także nauczyć się, że szczęście nie pochodzi z zewnętrznego źródła. Aby być naprawdę szczęśliwą, to musi wypływać z wnętrza mojego serca. Dla Boga jestem sobą, to wszystko, tylko ja i w Jego oczach jestem doskonałą istotą, po prostu ja. Moja wartość polega na byciu tym, kim Bóg mnie stworzył. Nie muszę uszczęśliwiać wszystkich innych. Bóg chciał, żebym wiedziała, że zawsze jest ze mną szczęśliwy. Jedyne, co muszę zrobić, to być szczęśliwa ze sobą i znaleźć radość w swoim życiu. Muszę przestać martwić się tym, co myślą wszyscy inni. Muszę zobaczyć w sobie Jego piękno. Skończyliśmy rozmowę, po czym wstaliśmy i zaczęliśmy iść przez las. Spotkaliśmy dwie piękne, bogato ubrane kobiety, które zaprowadziły mnie do spokojnego jeziora na końcu zalesionego terenu.
Dwie kobiety, które znałam, były aniołami i zaczęły pokazywać mi coś, co wyglądało na ruchome obrazy przyszłych wydarzeń, które będą miały miejsce na ziemi. Pokazano mi wydarzenia wynikające z ataków jedenastego września i innych ataków terrorystycznych na nasz kraj, a także upadek naszych instytucji finansowych lub inaczej mówiąc to, że nasze pieniądze nie są warte papieru, na którym są zapisane. Pokazano mi, jak srebrne i złote monety są używane do zakupów. Mówiono też, że z czasem wrócimy do systemu barterowego, tak jak to robiliśmy dawno temu w przeszłości. Pokazali mi wiele klęsk żywiołowych, takich jak trzęsienia ziemi, wulkany, tornada i burze oraz sześć ogromnych fal wody pokrywających ląd. Widziałam także kobietę w Kanadzie, która miała w samochodzie małego chłopca, a jej samochód wypadł z drogi z powodu powodzi. Jej samochód został zanurzony pod wodą i oni tonęli. Bóg posłał aniołów w postaci ludzi, aby ich wyciągnąć, ale chłopiec już był nieprzytomny. Powiedzieli mi, że jednak przeżyje i tak się stało. Ona następnie promowała serię filmów wideo o duchowości. Pokazali mi rząd i to, jak niszczy pokój w naszym świecie, jak bardzo jest skorumpowany. Pokazali mi ciemność, która ich otacza. Pokazali mi obalenie różnych rządów i ogromne zamieszki na ulicach. Pokazali mi jedno szczególne zamieszanie, podczas którego ktoś, mężczyzna, rzucał czymś przez witrynę sklepu, a niedaleko płonął budynek. Słyszałam też odgłosy wystrzałów. Pokazali mi gniazda światła, które wciąż pozostały na małych obszarach zwanych bezpiecznymi przystaniami. Przeważnie były to obszary w regionach górskich. Pokazali mi, jak zobaczyć ciemne chmury wokół lądów, aby wiedzieć, gdzie znajdują się bezpieczne przystanie. A ostatnią rzeczą, jaką mi pokazali, była srebrna wstęga rozdzielająca Stany Zjednoczone. Poinformowano mnie, że ta wstęga to rzeka. Zakładam, że była to rzeka Mississippi, ale nie dali mi żadnego wyjaśnienia co do znaczenia tej wstęgi, poza tym, że stawała się większa. Prawda jest taka, że do dziś, kiedy takie rzeczy się dzieją, wciąż jestem zszokowana i zaskoczona jak każdy, że rzeczywiście dzieją się tak, jak pokazali mi aniołowie. Dopiero po fakcie zdaję sobie sprawę, o mój Boże, to właśnie mi pokazali. Wydaje mi się to takie niesamowite. Nie wiem, dlaczego pokazali mi takie rzeczy. Co miałam zrobić z tą informacją? Nie powiedzieli, więc po prostu czekałam, co będzie dalej. I kiedy wszystko wydarzyło się tak, jak powiedzieli, byłam i nadal jestem tym zdumiona. Przepraszam, że nie potrafię przewidzieć przyszłości, naprawdę tego nie chcę.
Jednak czasami powracają do mnie przebłyski tej kroplówki wiedzy. Mogę wtedy wiedzieć o czymś dzień, tydzień albo może miesiąc przed tym, jak to się wydarzy. Mogę mieć o tym sen lub zobaczyć to w wizji, zanim to nastąpi. Wtedy się modlę. Wszystko, co aniołowie pokazali mi w trakcie mojego doświadczenia, co dotyczyło przyszłości, jak do tej pory się sprawdziło. Gdy moje doświadczenie się zakończyło, leżałam na ziemi na moim podwórku zaraz obok schodów, na których uderzył mnie piorun. Widziałam, że telefon, który został wyrzucony z mojej dłoni, leżał po drugiej stronie patio. Był cały spalony i czarny. Zobaczyłam także czarne, zwęglone ślady na schodach w miejscach, gdzie były moje stopy i moje siedzenie. Kiedy wróciłam z mojego doświadczenia bliskiego śmierci, przez około pierwsze sześć miesięcy żyłam w stanie całkowitej błogości, jedności z Bogiem. Mam teraz znacznie silniejszą wiarę niż wcześniej, nie jestem religijna, ale mam znacznie głębszą relację z Bogiem. Mam wizję, widzę, czuję i słyszę duchy. Wiele związków uległo zmianie. Rozwiodłam się i ponownie wyszłam za mąż. Zaraz po moim doświadczeniu miałam spontaniczne przebudzenie kundalini. Na początku nie mogłam chodzić do sklepów, kościołów czy zatłoczonych miejsc, ponieważ czułam falę energii innych ludzi. Jasne światła, głośna muzyka lub ciemne kolory sprawiały, że byłam chora. Wydaje się, że przyciągam błyskawice. Zostałam trafiona w sumie cztery razy. Dwa razy piorunem kulistym, dwa razy piorunami. Byłam rażona w wieku czterdziestu, czterdziestu trzech, czterdziestu czterech i czterdziestu sześciu lat. Pierwszy raz to był piorun kulisty, który wleciał przez boczne okno i poraził moje dłonie, gdy pracowałam na komputerze. Drugi raz to było moje doświadczenie bliskie śmierci po porażeniu piorunem. Kardiolog powiedział, że miałam minimalne uszkodzenia serca w rezultacie tego porażenia i że mam szczęście, że żyję. Powiedział, że miałam blok prawej odnogi pęczka Hisa jako bezpośredni rezultat porażenia piorunem. Trzeci raz to był kolejny piorun kulisty, który wleciał przez frontowe okno do salonu, gdy oglądałam telewizję. Przetoczył się po kanapie i uderzył mnie w tył głowy. Czwarty raz to był kolejny piorun, który uderzył w ziemię, przeszedł pod domem i przyspawał lokówkę do mojej dłoni. Poza tym światła migotały i zrywały się połączenia telefoniczne. Żyłam w krzywdzącym mnie małżeństwie. Po moim doświadczeniu bliskim śmierci rozwiodłam się i ataki piorunów ustały. Myślę, że Bóg próbował mnie przebudzić do ważnych prawd. Jednak nie jestem tego pewna. Mogę się mylić. Zaraz po moim doświadczeniu bliskim śmierci miałam tyle energii, że nie spałam przez jedenaście dni. Czytałam wszystko, co wpadło mi w ręce. Kochałam wszystko i wszystkich. Nadal tak robię, ale teraz jestem trochę bardziej ostrożna. Minęło dziesięć lat, więc trochę się dostosowałam. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.